Dzień dobry, witaj w Zaborskim Sadzie. Zapraszam Cię na mały tour i na obejrzenie tego, co ostatnio udało nam się zrobić. Jabłonie już pięknie kwitną. Sad wygląda naprawdę bardzo urokliwie. Zapraszam Cię do kącika turystycznego. Powoli działam w tym miejscu. Postawiłam stolik, jeden, drugi. Te kółka robił jeszcze mój dziadek. Dziadek był rzemieślnikiem, także są to naprawdę solidne kółka i wytrzymały naprawdę sporo dziesiątek lat. Poprawiliśmy w tym roku palenisko. Jest mała ławeczka. Hibiskusy powoli budzą się do życia, także zaraz będzie kolorowo. No a teraz przechodzimy przez bramkę do przyszłego warzywniaka, który w tym roku będzie wyglądał już nieco inaczej niż w latach poprzednich. Krzewy, które zostały, zaczęły już swoją pracę, listki powychodziły, pierwsze owocki już widać na aronii. Ta jest taka najsłabsza, ale też ma owoce. Tutaj też już mamy pierwsze zawiązki owocków. Trochę mało tych krzewinek, ale w tym roku podosadzam ich więcej. Tutaj w tym miejscu jest pierwsza grządka podwyższana, którą budowałam 3 lata temu. Już jej praktycznie nie widać. Następne owoce. Także krzewy owocowe mają się dobrze po zimie. Niestety powyrastało pełno chwastów. Nie było ściółkowania w tym miejscu. Kury wyciągnęły cały karton, rozdrobniły. Oczywiście to wszystko poszło w ziemię, ale no, presja chwastów i trawy jest duża. Jest też mniszek lekarski. Jest pokrzywa, także zaraz zrobię pierwszą pokrzywową herbatę.
Tutaj są złożone okorki, które zostały po okorowywaniu słupków. W tym tygodniu przerzucę je gdzieś na bok pod płot, bo planuję przejechać ten cały teren albo kultywatorem, albo glebogryzarką. Zobaczymy, co będzie dostępne. Muszę sobie jakoś tutaj poradzić, bo niestety kury nie dały rady z całą tą trawą, która tutaj jest. Jeszcze 2 tygodnie temu nic nie było widać, a już zaczęła odbijać. Nie chcę, żeby po prostu ten odrost był duży, dlatego jak najszybciej muszę potraktować ten kawałek maszyną, a później na jesień będziemy działać typowo regeneratywnie. Idziemy dalej. Tutaj w tym miejscu dalej czeka przygotowany plac na budowę wiaty dla konia. Jeszcze fali nie ma. Niestety troszkę w tym momencie przekracza moje możliwości budowa takiej wiaty. Wszystkie materiały poszły bardzo mocno do góry, ale no na razie kręcimy wiatę dla świń i ta będzie już niedługo ukończona. Także przechodzimy teraz przez furtkę. Tu będzie przyszły pokój dla knura. Dach kręcę z łat. Zrobię taką kratownicę i na kratownicę będziemy układać blachę trapezową. Został wykonany spadek, tak żeby po prostu nie było żadnego zalegania śniegu. Będę chciała odzyskiwać deszczówkę, więc do dachu będzie przyczepiona rynna, a rynna poprowadzi wodę do mauzera czy do innego zbiornika na wodę. Jeśli chodzi o płot, to jeszcze z tej strony będziemy dobijać łaty, później przyjdzie siatka, a z drugiej strony będą takie okorki jak na ścianach wiaty.
Tutaj w tym miejscu wylądował mój pierwszy kurnik ever, budowany w zeszłym roku. Świetnie przeżył zimę. Niestety wiosenne wiatry pozbawiły go papy, pozbawiły go dachu, więc muszę jeszcze go naprawić. I ten cały plac aż do Mirabelki planuję wydzielić na... I teraz się zastanawiam, może mi pomożecie. Albo dwie kozy, albo dwie owieczki, albo na gąski. Dalej za tym kurnikiem będzie kwatera kur. Iwan przez zimę sporo urósł. Dziewczyny mają się świetnie. Już po śniadanku. Oczywiście wędrują po całym terenie, co niektóre plażują. Także tak się to teraz fajnie tutaj układa, że wszystko będzie w jednej linii. Mangalice obok, albo owca, albo koza, albo gęsi. Będzie pokazuję paluchem. Mniej więcej będzie linia płotu, tak żeby wzdłuż tej linii były trzy różne kwatery. Tutaj będą dwie dla kur, a reszta łąki pozostanie dla falci. Koń jest zwierzęciem typowo trawożernym. Falcia ze względu na swój wiek potrzebuje tej trawy o wiele więcej, więc muszę tak wszystko kombinować, żeby było dla niej jak najwięcej masy zielonej. Uwielbiam te kwiaty. Mogłabym teraz całymi dniami siedzieć w sadzie i patrzeć na jabłonie. Pszczoły pracują. Mam naprawdę nadzieję, że Przy ogrodnikach nie będzie mrozu. Mówię o kalendarzowych ogrodnikach. Jeśli uda się, to prawdopodobnie będzie bardzo duży zbiór jabłek. A tutaj widzicie Kryśkę. Kryśce nic nie jest. Kryśka korzysta ze spa. Reneta złocista zaczęła troszeczkę później kwitnąć. Jest drzewem późniejszym niż reneta szara. Reneta szara dojrzewa w okolicy października, reneta złocista w okolicy listopada, więc miesiąc później się wszystko odbywa. Dlatego skrzyżowałam dwa palce i mam nadzieję, że teraz te majowe 2 tygodnie nie będą z przymrozkami, tak jak w zeszłym roku. I mam nadzieję, że w tym roku reneta złocista również dostarczy owoców, bo naprawdę te jabłka są przepyszne. To, co widzicie, to moje kręcące się płyty CD. Tym razem powiesiłam je na długich sznurkach i są one ruchome, tak jak niczym bombki na choince. Jest to świetny, genialny patent na jastrzębie. Naprawdę polecam. Sprawdza się rewelacyjnie. Wcześniej miałam płyty przytwierdzone na stałe, teraz są na sznurkach i każdy ruch powietrza powoduje właśnie, że się tak obracają. Są połyskujące. Jastrzębie od jesieni dały nam święty spokój. Czasem widzę, że przelatują, ale nic kur nie atakuje. Więc naprawdę polecam ten patent. Spokoju turystów te płyty wyglądają czasami jak takie perełki czy lustereczka odbijające się w słońcu. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Bardzo urokliwie.
Majówka majówką, ale swoją pracę trzeba spełnić. Także ja się biorę dalej za sprzątanie w kurniku. Tutaj jeszcze jeden rzut na przyszłą chlewnię. Dziękuję za oglądanie, za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i wracam do mojej roboty.